Proszę bardzo, takiego mam pomagiera. Ekstra super. Pięknie, ale pani odkurza. No i roboty mama będzie miała Zosia, co? Tak, Zosiula? Tak? <laughs> No tak. Dzięki za pomoc. Nie, kochani, ta kreska to nie filtr. To moja robota. Dzisiaj zaszalałam. Wczoraj sobie kupiłam pędzelek taki cieniutki, bo chciałam zobaczyć, jak mi wyjdzie kreska i nie wiem, dajcie znać. Ale chyba nie najgorzej. Chociaż nie ukrywam, że nie trwało to chwilę. <laughs> Musiałam trochę popracować, troszeczkę powycierać, trochę poprzypudrowywać. Tak, ale na oku, słuchajcie, mam też taką, to nie jest nowość, po prostu dorwałam to w Hebe, taki klejący cień. Co prawda, jak pierwszy raz go nałożyłam, to on miał taki brokacik delikatny i myślałam, że on cały czas taki będzie. Ale widzę, że ten brokacik był tylko z wierzchu, a teraz jest po prostu taka poświata ładna, ale też jest ładnie. Za 12 zł. Nie. I w oczekiwaniu na Kondzia siedzimy, znaczy ja sobie siedzę. Zosia! Zosiuli! A kuku! Co pani robi? Co ty tam masz? Nie, wyrzuć to. Tak, czekamy na Kondzia i jedziemy podpisać pewne cacuszko, ale będzie jazda. O. Już się nie mogę doczekać. Nawet się boję w sumie trochę. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak ja muszę podjąć jakąś poważną decyzję, to najchętniej bym zapytała się o zdanie całego świata. No, a na pewno najbliższych. Ja tak mam, że muszę się popytać, upewnić. Nie ma tak, że nic mnie nie obchodzi, zawsze sama decyzję podejmuję. Muszę mieć jakąś taką podkładkę. Nie wiem, z czego to wynika. Ale chyba, no nie wiem, no może z takiego, powiedzieć, że z braku pewności siebie, ale to nie jest tak, że ja nie mam w ogóle tej pewności siebie. Ale no, może rzeczywiście jest jej, nie wiem, zbyt mało. Halo, Stółko? Zosia! Josia! Czy wasze dzieci też zrywają wszystko z krzaków, drzew, co rośnie? Na szczęście moje Zośka nie bierze tego do buzi.
No ale wiadomo, trzeba patrzeć, bo różnie bywa. Ja wiem, że jest jeden krzak. Nie wiem, czy to się mówi na to chyba gil. Tak. Ale to nie jest chyba krzak, tylko drzewo? Nie. Jezu, nie wiem. Na głupka zaraz wyjdę. Ale pamiętam, że jak byłam małą gówniarą i ze szkoły zawsze wychodziłam, to by na drzewo... Jezu. <laughs> Tak, ale takie były, takie klejące, słodkie i to jadło się. Uff.